Jak wygląda brak empatii u narcyza? Masz jakiś problem, przychodzisz z tym do narcyza, a on nie chce się tym zajmować. Nie chce twojego ciężaru. Nie chce, żeby mu przeszkadzać. Jesteś dla niego kłopotem, utrapieniem. Innym przykładem może być sytuacja, kiedy narcyz cię zawstydza, obwinia. Twierdzi, że sam sobie jesteś winien, że znalazłeś się w takiej sytuacji. Narcyz nie ma empatii, nie obchodzi go to. Może po prostu przesadzasz, jesteś dziecinny czy przewrażliwiony. Narcyz będzie krytykował to, kim jesteś, to, jaki jesteś, czy to, przez co przechodzisz. Kiedy przechodzisz przez trudne chwile i masz do czynienia z narcyzem, to zrozum, że on nie chce o tym słuchać. On nie chce ci pomóc. Nie chce tych niedogodności. Nie chce, żeby mu przeszkadzać. Narcyz nie będzie miał empatii, nie będzie miał współczucia z powodu twoich problemów, tego, przez co przechodzisz. Narcyz jest jedną z najgorszych, podłych, okrutnych kreatur, z jaką można mieć do czynienia w trudnym czasie. Wiesz o tym po jego reakcji na to, jak spotyka cię coś złego. Narcyza nie będzie to obchodzić wcale. Jedni będą udawać przez pięć minut, że ich to obchodzi, inni wcale.